Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy. Jeszcze kilka materiałów z FIFA dwadzieścia trzy przed nami, dlatego warto zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, żeby tutaj się pojawić. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, ach, nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z FIFA dwadzieścia trzy. Pamiętajcie, moi drodzy, że to wideo, słuchajcie, zawiera nagrania z gry, która jest jeszcze w produkcji i nie odzwierciedla jej ostatecznej wersji, czyli rzeczy takie jak, e, rozgrywka, zawartość, ustawienia i oceny piłkarzy mogą się różnić, e, co do pełnej wersji FIFA dwadzieścia trzy. Także, moi drodzy, startujemy. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy, FIFA dwadzieścia trzy Beta. Tego jeszcze nie było, a ze mną FIFA dwadzieścia trzy Beta przedstawi Klaudka. Witam serdecznie.
Witam serdecznie widzów. Siema.
Moi drodzy, link do Klaudki znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku, także wbijajcie, stawiajcie suba, bo brakuje jednego do rekordu.
<laughs> Jak zawsze.
Tak, tak jest. A dzisiaj, moi drodzy, otworzymy dwie paczki, yy, bo tutaj widzę, że jedna paczka zawiera dwudziestu czterech zawodników, więc myślę, że z czterdziestu ośmiu zawodników stworzymy jakąś niezłą pakę. No i też, e, przy okazji trochę Wam pokażemy, jak działa nowe zgranie. Nie jestem w stu procentach przekonany, ale prawdopodobnie już w tym momencie jest nowe, e, zgranie, bo to zgranie, które było zaprezentowane, zostało potem zmienione, chociaż jak Wy to już oglądacie, to chyba też o tym już wiecie.
Ja na przykład nie wiem, no ale dobra.
<laughs>
<laughs>
Bo wiem, bo wiem właśnie, że jak zostało oficjalnie przedstawione jakieś zgranie, to teraz, e, E A wzięło pod uwagę opinię graczy i to w jakiś sposób tam zmieniło. Tylko też nie wiem, e, czy to tak szybko oni to wprowadzili, więc zobaczymy przy okazji.
Okej. Okej, okej.
E, to co, otwieramy dwie paki?
Mm, no, to dawaj na trzy, cztery.
No dobra. Jeszcze nie wiem, jak wygląda walkout. Miałeś już walkout?
Nie, trzy, cztery.
Cztery. No dobra, no to leci. E, paczka, moi drodzy, i zobaczmy, czy jest karta specjalna jakaś.
Ty, co jest? Ja też mam.
Inform.
Ja też.
Wow, Lucas Vazquez, okej. Czyli mamy walkout.
Uuu. Dobra.
Okej, on jest na P O. Kurczę, nie wiedziałem, że to jest drużyna tygodnia nawet.
Ty, dwa informy mam. Ja, co jest grane w ogóle?
Wow, nice, okej, okej.
Halo.
No dobra, tak, mm, tak patrzę.
Rozbija bank.
Coś tu się da wykombinować.
Czekaj, to ja sobie muszę fotki zrobić.
Potem od najnowszych w sumie też możesz sobie potem, nie?
Mm, zrobię fotki.
Yy, ich zgrać. No dobra, dobra. Ja powiem Ci tak, mam trzech ciekawych piłkarzy, wokół których mogę tutaj coś już ciekawego zbudować.
No ja, ja mam samych ciekawych generalnie, nie?
<laughs> Tak, okej, okej.
Także. <laughs>
No dobra, no to bierzemy do klubu i lecimy dalej z drugą paczką.
Tak, okej. Mhm.
No dobra, jest to kolejna paczka. Jest tutaj ta gwarancja.
No to jestem ready.
Dobra, to trzy, dwa, jeden. Jest tu gwarancja osiemdziesiąt trzy plus, więc może znowu, chociaż chyba teraz bez walkoutu, chociaż jeszcze nie wiem, jak wygląda walkout. Tak naprawdę są jakieś flary, ale to są flary na ekrany.
No dobra.
Jest git, jest git.
Okej. I teraz według, według, słuchajcie, nowego zgrania tego prawego obrońcę, którego trafiłem, czyli to był Lucas Vazquez na P O i Asensio na, teraz R W na tym P S-ie, gdy ich połączymy, to już mają dwa zgrania z uwagi na, na ten sam klub i na narodowość, czyli tutaj już by mieli dwa zgrania.
<clears throat> No, ja mam Pedriego i Rod- Jordi Albę, także zgranko cyk.
Takie ciekawostki. Oho. No ej, no spoko.
No.
Kurczę, u mnie to tak średnio wygląda. <laughs> No, będzie słaby skład.
No już wymóweczki, już wymóweczki.
<laughs> Ale dobra. Idziemy montować te składziki i zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Okay, moi drodzy, tak wygląda mój skład. Powiem wam, że ciężko było coś więcej tutaj wycisnąć. szesnaście zaledwie zgrania na...
Widzowie, trzydzieści minut, nie? trzydzieści minut czekam, aż on skończy ten skład.
<laughs> Nie, a tak patrzę, dwie minuty minęły. To ja czekałem osiem chyba minut, aż wstaje skład.
Pano.
No dobra.
Tak?
<laughs> Ta, szesnaście, nie, szesnaście zgrania. I to są moje najciekawsze postacie tutaj, czyli Healy i Griezmann, na nich będę tutaj opierał. Tutaj ta prawa strona pod kątem zgrania fajnie wygląda. Żadnego środkowego fajnego obrońcy nie trafiłem. Będę grał S P D-kiem plus tym obrońcą, który ma siedemdziesiąt pięć tempa. W trakcie meczu chyba wpuszczę jakiegoś bocznego obrońcę, bo to jest chyba jedyna szansa na coś takiego. Może Lazariego wpuszczę i James przejdzie na S O. A co do twojego składu?
No ja zrobiłam go w pięć minut i mam dwadzieścia trzy zgrania i moimi najmocniejszymi ogniwami jest jakiś Nunes y, Inform, ale ma dziewięćdziesiąt dwa tempa, Modric, Pedri i Saliba jakiś też na S O, też w informie.
Modric z Realu?
No, Modric z Realu, tak, tak, ten Modric.
Wow, jaki overall ma Modric?
osiemdziesiąt siedem.
A, chociaż w becie to nie ma co patrzeć na overale, bo to one się zupełnie zmienią, więc na overale...
Tak, one są, no ta, no ta. To dlatego Jordi Alba ma walkout. No ta.
No tak, dokładnie. Nie patrzcie na overale, bo to jest, to jeszcze nie jest wersja e, finalna, to trzeba mieć na uwadze. Dobra, to co, przechodzimy do meczu.
Tak jest. Okay. Monika i Klaudka, nice.
<laughs> Po czym? Po czym? Monika i Klaudka. No i generalnie zobaczcie, widzowie. Monika i Klaudka, także <laughs> derby.
Tak. Siema psiapsi. Siema.
Derby, psia psi, psia psi grają ze sobą.
O, psiapsi.
<laughs>
Idziemy później na pazy.
No dobra, zobacz.
O.
Zobacz, zobaczymy, która foczka lepsza. Generalnie to jest mój pierwszy mecz, taki oficjalny, a, a twój drugi.
Mój drugi. Mm.
O, teraz składy można zobaczyć. Okej, Pedri...
O, ale feature.
Okej, okej, okej.
Ty masz jakiegoś dziewięćdziesiąt jeden tempa na to.
A ty masz tego Nuneza jeszcze z Liverpoolu, co do Liverpoolu poszedł.
A to to jest ten Nunes.
To jest ten!
Nunes.
A ja myślałem, że już, ja myślałem, że już ja myślałem, że on jest przetransferowany, bo na przykład Haaland jest przetransferowany już.
Aha, Boże, jaki fail. Ja myślę... No ja też.
I dlatego też myślałem, no okej, okej.
A ja w ogóle mam okropną kamerę. Ja nie wiem, co to jest za kamera.
Okay. Możesz zmienić ją.
No, muszę zmienić. <clears throat>
O, już wychodzi z meczu Rage Quit, widzowie.
R Q, R Q.
A jaką ty masz kamerę ustawioną, wiesz?
No, telebroadcast.
Dobra, to sobie taką samą ustawię, bo to jest...
No to jest jak telewizyjna trzy.
Ja mam jakąś taką, nie wiem, o Boże, okropną mam. Widzę z boku całkiem.
No to jest ta E A, to jest od E A taka kamera, taka typowa. O Boże, łap to!
Na takiej kamerze nawet, widzowie.
Dobra. Dobra, zmieniam tą kamerę.
<laughs> Ty w ogóle ten, bo ty miałeś jakąś dłuższą przerwę, nie?
<laughs>
O co ci mówi w ogóle?
No, a co?
No, słyszałam, że ty byłeś na tym, na obozie Anny Lewandowskiej.
<laughs> No, Anny Lewandowskiej. No tak, tak, tak.
Widziałam właśnie na relacji u niej, że byłeś tam.
Bo tam właśnie jest dziewięćdziesiąt pięć procent kobiet.
Pajacyki były robione, nice.
Ej, nowe rzuty różne są.
No.
O.
I wolne też są nowe.
Okej. Uuu.
Patrz, jaki bramkarz dobry.
Faktycznie, faktycznie.
Okej, zrobię ślizg. O, patrzcie widzowie, jaki feature.
O, faktycznie. No bez kitu.
<laughs>
No, dlatego ja mecze będę grał tylko na wyjeździe u ciebie. Bo jak widzę, co ty odwalasz, jak szanujesz murawę, to dosłownie not worth. W ogóle ja gram teraz jak w FIFA siedemnaście, bo ja nagrywam Huntera w FIFA siedemnaście, ja gram <laughs> gameplayem FIFA siedemnaście.
Patrz, ple plecami. O Jezus, o nie.
<laughs> I to jeszcze na kompa, bo tam na kompa zupełnie ten komp zupełnie inaczej gra.
A ty masz taką, okej.
W sensie nie, na, na playce gram, ale ten, w sensie chodzi, że z komputerem.
A, że z pecetem. Czaję, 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 no, no, no.
<laughs> No, no, no.
No, no, no.
Dobra, może Antoine. Nie, no ale faul, czerwona.
Gdzie to był faul? Przepraszam bardzo. Jeszcze żółta?
Okej, okej. Ej, dobra, przy okazji pokażemy, pokażemy widzom, czy działa rzut wolny, ale United.
Pedriś, no co ty? No, pokaż widzom.
Tylko nie atakuj wtedy.
Nie no, Pedriś dostał... Nie no, to jest...
Bo zobaczymy, czy on przejdzie.
W ogóle Pedri to jest taki crush, nie Monia?
Nie.
No Monia, jak to?
Chyba, że dziewczyna Pedriego znaczy co?
<laughs>
<laughs> Ale w każdym razie rzut wolny, ale United działa.
W ogóle podobno skład Bates yy, połowy mają trwać cztery minuty, nie sześć, jak słyszałam.
O, w końcu.
Nie wiem, na ile to jest prawda, ale... Ale możliwe, że prawda. Dobra, może coś z dystansu dla widza, no i nie dał.
Ja w sumie nie wiem, czy my... Zobacz, że te ślady zostały, które zrobiłaś.
No tak! Dlatego je zrobiłam.
Ja myślałem, że one będą znikać.
Tatuaż.
O, też zrobię to.
Zrobisz tutaj fikołka po mojej bramce. Nie, bo nie ma bramki. Czemu? Co się stało tam?
<laughs> Fikołka. Nie, no widać to spocenie pod koniec Fify, co grała. Ja pierdzielę, uff.
No jak to nie wpada?
<laughs> Nunes blisko, było blisko.
<laughs> Cały czas jakiś prostopadły gracz. O nie, co jest?
No tak się gra w siedemnastkę.
Knockout.
W Huntera. I teraz Asensio. O, no to musi być... Nie, no jak?
Ależ pięknie odebrała.
Karny?
Boże, jaki karny, to był odbiór piękny był.
Nie?
Koniec połowy.
Koniec pierwszej połowy. Nie, no to pięknie mi sędzia skończył przy sam na sam.
Jezus, nice.
No widać expected goals i tak dalej, kto lepszy.
No, no widać właśnie.
<laughs>
<laughs> Wszystko wyszło.
Nie, no to nie wiem, co mam zrobić.
Możesz, wiesz, zawsze jakieś zmiany wprowadzić,
Dobra.
które nic nie dadzą, ale warto spróbować, nie poddawaj się.
Okej, okej.
No way, no way.
Dobra. To lecimy.
Ready? No to dawaj.
No dobra. W drugiej połowie postanowiłem zagrać widzowie już na serio. I trzy minuty później przegrywamy już trzy do zera. <laughs>
No, powinno być dwa zero, ale tam niestety, no, no nie siadło.
Jak? Przecież w ostatniej minucie mi sędzia przerwał.
Przecież ja ci odebrałam piłkę, co ty gadasz w ogóle?
Jak? Nie.
<laughs> Poproszę dla widzów specjalnie zrobić replay i przybliżyć to ładnie, ok?
<laughs> Nie.
<laughs> Jak nie? Jezus. O nie.
O Jezu, nic nie można pograć z pierwszej. No, <laughs> nie, nie, nie mogę się powstrzymać.
Ej! No nie mogę, jaki... Jezu, jaki brutal.
<laughs>
Co jest grane w ogóle?
Sorry, Klaudia.
Pewnie jeszcze jakiegoś najlepszego mojego. Ale super podanie.
Ale nawet nie był kontuzjowany.
Ja chcę czerwoną kartkę zobaczyć tutaj.
Aha.
Jezus.
Zobaczmy, Antoine Griezmann, no i teraz Hili!
No i zagadał mnie, to jest nie fair. Dobra.
Nie, taka setunia.
O, kurde, pa jak klepie. Wiedziałam.
Aj Jezu.
Nie, no nie. Czytam jak książkę po prostu. I patrz, jak poda.
Ej, mam czerwoną kartkę. A nie, to po lew...
Nie wiem, to jest jakiś żart.
to po lewej jest czerwona, czy nie?
To, jest... To był spalony?
Nie, chyba nie.
Był spalony, tak?
No tak, no to złapałem się na pułapkę offside'ową.
No, ta, poka pułapka offside'ową.
<laughs> Antoine. Boga. Boga! Ach.
Bo, ola Boga.
<laughs> Ola Boga. Jest rzut rożny. No nie wiem, te nowe rzuty rożne mi nie oddają.
Nie no, jak strasznego strzelisz, to to jest brak w ogóle szacunku.
Nie, to teraz tą kreską tak się robi, że ten bramkarz to wychodzi tak, że ja nie wiem, czy... O!
Co ty robisz w ogóle?
Kurczę, o, jakaś wkrętka to by była.
<gasps> O, jaki fail!
Nie! O Boże!
O nie.
To nieźle.
<laughs>
<laughs> Janusz grający FIFA.
Jezus. Jak on chyba zestresowany.
<laughs>
Łapki mu się trzęsą.
No tak.
Nie, ja widzę to podanie tam. No właśnie.
O mój Boże! Ależ akcja, ty! To było nice, to było nice.
No ładne to było, ładne to było. Muszę ci przyznać.
O jest, to już nie było ładne.
No to już było amatorskie.
<laughs> Nie w tą stronę.
W tą, w tą.
Koleżanko. Nie! Jak?
Uuu, lala, ale opluł! Jezu, jak opluł. <laughs>
<laughs> Nunes. Kto to jest w ogóle?
Kto to jest w ogóle? Jakiś z Benfiki, ja nie wiem. <laughs>
No i cyk. Kurde, porobione na kontrze.
O Boże.
Nice, nice, nice. No nic.
Mm.
Jeszcze bramki nie strzeliłem, widzowie. W tej grze. To jest niepokojące. Ale spokojnie.
Nie, nie, nie.
Bo Healy.
Po Błaże, no, tam dałam mu już, widzowie, dałam już.
Jest bramka, okej. <laughs> Okej.
O. Niech ma.
Uwaga, będzie trzy jeden czy nie będzie? Co się dzieje?
Let's go!
Jest trzy jeden!
To są te bicki.
Okej. Antonio.
Nice.
Nice, pięknie.
Nice. <clears throat> No, dobra.
No i tym niezbyt miłym akcentem <laughs> będziemy kończyć dzisiejszy materiał.
Bardzo miłym właśnie, bardzo miłym.
Wbijajcie do Cloud Killing, znajdziecie oczywiście w opisie, no i mnóstwo materiałów z FIFA tutaj się będzie też pojawiało, także zostawiajcie łapki, subskrybujcie kanały, no i dziękuję za udział, Pani Klaudio.
<laughs> Dziękuję za zaproszenie. Trzymajcie się, widzowie, buziaki.
No, na razie.